A pięć Sportback, pięciodrzwiowe. Coś na zimnym stuka, ale gdzieś w okolicach silnika, alternatora. Będziemy kopać, będziemy szukać. Zobaczymy. Kondycja samochodu fajna. Przebieg trzysta dwadzieścia dziewięć tysięcy, ale środek jest bardzo zadbany. No, jak się uda jeszcze zrobić, to będzie jeszcze bardziej atrakcyjny. Temat znany. Samochód jest taki, no, dobry do naprawy. Ogólnie takie auta lubię naprawiać. Jest to dosyć przyzwoity sprzęt. Audi A pięć Sportback. Co jest do zrobienia? Głośny odgłos na zimnym, jak się zagrzeje, jest ok. Jest duży luz na napinaczu. Wyciągniemy alternator, te węże i wymienimy. Chyba. Audi A pięć dwa zero to jest Sportback do wymiany pasek i rolki, dlatego że podczas odpalania bardzo głośno hałasuje ta rolka i lata od lewej do prawej. Żeby tam się dostać, bo kupiłem cały napinacz, to zdemontowałem tutaj rurę od płynu. Trzeba ją odkręcić w tym miejscu i tam u dołu z mocowaniem od pompki elektrycznej od płynu. Teraz tak, zaizolowałem i odkręciłem przewód elektryczny od alternatora i są dwie śruby. Tutaj jedna do odkręcenia i tutaj poniżej druga. Wyjmę alternator, ale najpierw popuszczę pasek i będę miał już dobry dostęp do rolek obydwu i do napinacza. Przypuszczałem, że to jest rolka napinacza, ale okazało się, że jest to rolka prowadząca, którą też wziąłem. Tak naprawdę to dobrze się udało. I to jest... Teraz będzie, będzie już słychać. Aż podskakuje, nie mam czym tak naprawdę chwycić jej dobrze. Zaraz coś wezmę. Mam tu jakieś narzędzie? Jest. Bardzo fajnie.
I tu jest tak duży skok tego koła. Nie wiem, czy widać. Powinno być widać. O, tutaj. I to słychać. Skacze góra, dół, dlatego pasek tu się wydawał, że chodzi nierówno. Ale napinacz jest ok. I tutaj. Wiemy, co robić. Nie jest to zbyt proste, bo ta dolna śruba pod lekkim kątem wychodzi, ale tu już widzimy wszystko i wiemy, co skakało. Wymienię napinacz też, bo mam, bo już dostał na pewno. I tą rolkę. I raczej będzie średni sukces. Udało się wykręcić, nowa rolka zakręcona. A teraz pokażę efekt. Dopóki się nie rozgrzeje, to ta rolka stuka. Jak się zagrzeje, rolki lekko spęcznieją i to się wycisza. Słychać wyraźnie. Tutaj był kłopot przy wyciągnięciu alternatora z tą dolną, dolną śrubą. To się wkręca tak, a nie chciała wyjść, bo blokowała. Nie chciała wyjść do końca, bo była zablokowana o wentylator. Teraz tak, wykorzystałem chińską cudowną poduszkę, dopompowałem i teraz mamy pół centymetra zapasu, czyli będzie prosto, łatwiej to włożyć. Potem spuszczę powietrze, tylko to trzeba tak odsunąć, żeby nie przeszkadzało i w wyciągnięciu. I składamy.